Słuchajcie, jeżeli się w połowie poddacie, to zawsze możecie zostawić to na takim etapie ślimaka. I też będzie ok. Cześć, nazywam się Marta i witam Cię na kanale Purl. Tutaj nauczysz się robić na drutach. Dzisiaj będziemy robić razem gumkę do włosów Scrunchie. O taką właśnie. Mamy dwie do wyboru. Jedna to jest taka dzianinowa Scrunchie, powiedzmy wersja zwykła, a druga ażurowa. I one różnią się tym, na jakich drutach je przerabiałam. One są zrobione z tej samej włóczki. Ok, więc jest to projekt przeznaczony już dla średnio zaawansowanych, więc jeżeli potrafisz nabierać oczka, przerabiać oczkami prawymi robótkę, zamykać oczka, to spokojnie sobie poradzisz. Zapraszam Cię do tego projektu. Jeżeli jeszcze nie znasz tych technik, to polecam Ci zerknąć do pierwszej lub drugiej lekcji tego kursu, bo to jest już odcinek czwarty, czwarta lekcja tego kursu, więc w pierwszej i w drugiej nauczę Cię takich właśnie podstawowych technik. Dzisiaj nauczymy się świetnej rzeczy, czyli Magic Loopa. Jest to technika pozwalająca robić bardzo małe okrążenia na drutach. Nauczymy się także wykorzystywać wzór, tak jak Wam zapowiedziałam w ostatnim odcinku. I poza tym nauczymy się zszywać dzianinę, czyli zszywać dwie części naszej robótki. Ok, ponieważ nauczymy się dzisiaj wykorzystywać wzór, to bardzo, bardzo Cię proszę, zerknij sobie w opis tego filmu i ściągnij wzór na pierwszą Twoją scrunchie, czyli właśnie naszą dzianinową gumeczkę do włosów, która będzie zrobiona z jedwabnej włóczki, jeżeli oczywiście taką wybierzesz. Po pobraniu wzoru zerknij w dział materiały i tam zależnie od tego, jaką wersję scrunchie wybierzesz, możesz wybrać tą dzianinową, możesz wybrać tą ażurową, to naprawdę zależy tylko od Twoich preferencji. To będziesz miała wypisane materiały, które są potrzebne na Twoją pierwszą scrunchie. Czyli albo druty 3 mm, albo druty 5 mm na żyłce 80 cm. Jeżeli żyłka Twoja ma 100 cm, też będzie ok. Poza drutami potrzebujemy włóczki. Ja wybrałam włóczkę Knitting for Olive Pure Silk. I także masz i link w opisie do niej i także jest napisane we wzorze, która to jest dokładnie włóczka. Poza tym potrzebujesz także gumeczek, albo może być to gumka taka majtkowa związana dookoła nadgarstka i to będzie też ok. Albo ja sobie kupiłam w Rossmannie takie gumki, o takie zwykłe, pakowane po kilkanaście sztuk.
One mają obwód 14 cm, ale wybierz po prostu najwygodniejszą dla Ciebie, będzie ok. Poza tym, co jest wypisane we wzorach dziewiarskich, przydaje się zawsze miarka, przydają się nożyczki i przydaje się igła dziewiarska. Jak skompletowane materiały, to jedziemy dalej. Ok, więc pewnie jak pamiętasz z poprzedniego odcinka, pierwsze co się robi, to się robi próbkę. No i próbka służy do tego, żeby zobaczyć, czy dziergasz podobnie do mnie i czy wyjdą Ci takie same wymiary scrunchie. Ogólnie w scrunchie powiedzmy sobie, że czy to będzie centymetr więcej, czy centymetr mniej zrobione w szerokości czy długości scrunchie, to nie ma takiego znaczenia jak na przykład w swetrze czy w jakiejś dopasowanej bluzce, ale bardzo, bardzo Ci tutaj polecam zrobić tą próbkę po to, żeby obyć się z włóczką i obyć się z drutami, dlatego że robienie na takich mniejszych drutach, na 3 czy 5 mm drutach jest, no powiem Ci, troszkę inne niż robienie na drutach 7 czy 9 mm. Więc żeby się obyć z tą włóczką, warto sobie zrobić tą próbkę. Przypomnę Ci tylko, że jeżeli potrzebujesz takiego przypomnienia, jak się tą próbkę robi, to znajdziesz to o tutaj, w tym filmie, czyli w poprzednim odcinku. Jak macie już wzór, włóczkę, druty, nożyczki się przydadzą, przyda się miarka i przyda się igła dziewiarska, to możemy zaczynać.
Odmierz sobie około 70 cm wolnej nitki i ułóż nitkę do nabierania oczek na druty. Ja będę nabierać oczka podwójnymi drutami, żeby początek robótki był bardzo elastyczny, ale możesz także jednym drutem. Tutaj to nie będzie miało aż tak wielkiego znaczenia. Więc nabieramy teraz ilość oczek zgodną ze wzorem plus 1. To 1 będzie nam służyło do zamknięcia robótki w okrążenie. I ja teraz nabieram 12 oczek, bo robię wersję ażurową na drutach piątkach, więc nabiorę 12 oczek plus 1, czyli razem 13. Ok, mam 13 oczek na drutach, więc wyjmuję sobie lewy drut z robótki i przesuwam moją robótkę na prawym drucie do tyłu. Tutaj w miejsce łączenia żyłki z drutem. Odmierzam sobie 6 oczek od końca. 2, 4, 6. Jak robisz wersję na drutach 3 mm, to odmierz sobie 7 oczek, no albo po prostu ogólnie połowę tego, co miałaś nabrać. I tutaj, jak już mamy odmierzone 6 oczek, to wyciągamy w tym miejscu żyłkę. Teraz będziemy robić techniką Magic Loop i będziemy mieć połowę oczek zawsze na jednej żyłce, na jednym drucie, a drugą połowę oczek na drugim drucie. Ok, teraz przekładam druty czubkami ode mnie i z prawego drutu mają wystawać nitki, a z lewego <laughs> nic nie ma wystawać, o tak po prostu ma być. I też robótka nie może być skręcona, nie może tworzyć spirali na drutach. Ok, bierzemy naszą gumkę i wkładamy na lewy drut. No i proszę, teraz będziemy po prostu dookoła tej gumki obrabiać, aż no zrobimy scrunchie. Dobra, teraz będziemy zamykać robótkę w okrążenie. Przekładamy sobie robótkę trochę bliżej końców drutów i z lewego drutu przekładamy ostatnie oczko na prawy drut. Wyciągam sobie lewy drut, żeby mi na pewno nie uciekły oczka, a z prawego drutu drugie oczko przedkładam nad pierwszym i w ogóle ściągam je z drutu. To jest to dodatkowe oczko, które przerobiłyśmy. Ono właśnie służy do zamknięcia w okrążenie. Zaciskam nitkę i mam połączone w okrążenie. Teraz kolejny taki protip jest taki, żeby przełożyć to oczko, które wcześniej należało do lewego drutu, je przełożyłyśmy tutaj na prawy, żeby to oczko przełożyć z powrotem na lewy drut. Wtedy no, ten koniec nitki, który no, był początkiem tak naprawdę, wystaje idealnie pomiędzy naszymi oczkami w tej chwili i on pokazuje taki początek robótki, to jest dość wygodne. Ok, jeżeli chcesz pracować ze znacznikiem, to teraz warto założyć znacznik. Ja dzisiaj nie będę pracować ze znacznikiem, bo w Magic Loopie zazwyczaj nie używam znacznika, więc tak będę pracować i pokażę Ci na koniec, jak zrobić, żeby to wszystko się zgadzało także bez znacznika, żeby nie przerobić pół rzędu w pewnym momencie. Ok, mamy 6 oczek na jednym drucie. Jeżeli przerabiasz ażurową wersję, jak tą drugą, to masz 7 oczek na jednym drucie. Pamiętaj, nie przerabiaj krótką nitką, przerabiaj długą nitką. Wkładasz ją pomiędzy druty. I uwaga, uwaga, teraz Magic Loop, o co chodzi? Wyciągasz sobie ten drut tylny. Wyciągasz sobie ten drut tylny tak, żebyś mogła pracować. I przerabiasz teraz oczka z lewego drutu. Czyli oczko prawe. Teraz będziemy robić same oczka prawe ogólnie w okrążeniach, więc przerabiamy 6 oczek prawych.
Dobra, przerobiłaś 6 oczek prawych. To teraz, uwaga, uwaga, bierzesz żyłkę i wyciągasz ją tak, by nasz drut wpadł w te oczka. Ok? Mamy to? Ok, czyli wciągamy z powrotem drut w oczka. Teraz przekręcamy robótkę. Jesteśmy na drugiej stronie. Zwróć uwagę, żeby gumka była na tyle drutów w tym miejscu, czyli żeby przechodziła przez środek, żeby była na przednim drucie, tym lewym, i żeby była tutaj na końcu. I teraz powtarzamy całą procedurę, czyli wyciągamy tylni drut, czyli prawy, na tyle, żebyśmy mogli tutaj pracować, mogły pracować i przerabiamy 6 oczek prawych. Jeżeli robisz drugą wersję, to 7. Ok, znów mamy przerobione, to powtarzamy, czyli wyciągamy żyłkę, żeby drut wskoczył na swoje miejsce, na miejsce do tyłu, żeby wszedł w te oczka. I teraz przekręcamy naszą robótkę 180 stopni. I pamiętajcie, bardzo ważne jest w tym projekcie, żeby tą gumkę wziąć i przesunąć do tyłu, żeby tutaj pomiędzy drutami nie znajdowała się gumka. Jak będzie się <laughs> znajdować, to nie wyjdzie gumka, od razu mówię. To bardzo ważne. I teraz powtarzacie do końca, czyli wyciągacie sobie tylny drut, przerabiacie 6 oczek i tak robicie, aż wasza gumka urośnie do pożądanego rozmiaru. Musicie tych okrążeń zrobić co najmniej tyle, ile jest napisane we wzorze, czyli na ażurową gumkę 90 okrążeń takich dookoła gumki, ale tak naprawdę można zrobić tyle, ile się chce, tyle, ile się podoba. No i widzimy się na zakończeniu.
W Magic Loopie bardzo trudno jest przerabiać równo oczka i mam tutaj dla Ciebie kilka rad. Po pierwsze, porządnie wyciągaj tylny drut. Tutaj zostaw sobie dużo żyłki, żebyś przypadkiem nie ciągnęła tylnej części robótki. Po drugie, szczególnie pierwsze oczka przerabiaj na bardzo, bardzo luźnej nitce.
Ja ogólnie, szczególnie taką ażurową wersję na drutach 5 mm przerabiam bardzo luźno w porównaniu do takiego zwykłego jerseyu. No i po trzecie, nie przejmuj się za bardzo, bo wszystko wyrównuje się w trakcie noszenia i przy blokowaniu. W tym projekcie podczas robienia tutaj okrążeń będziesz skręcać gumkę, więc no, podczas robienia będziesz musiała ją także odkręcać gumkę i odkręcać ten początek, czyli wolny koniec nici. I to też jest zupełnie normalne. Jak skończyłyście już liczbę okrążeń ze wzoru, to wystarczy teraz odkręcić gumkę, żeby na pewno nie była skręcona na obwodzie i wtedy zakończamy robótkę. Ta nitka, która wyznacza początek robótki, wychodzi mi z dołu, więc ta nitka, która wyznacza koniec robótki, jak złączymy naszą gumkę, która nie jest skręcona, także musi wychodzić mi z dołu. Więc no jeżeli wychodzi Wam z góry, to musi wychodzić z góry nitka kończąca robótkę, a jak nitka początkowa wychodzi z dołu, to także nitka końcowa musi wychodzić z dołu. To znaczy, że przerobiłyśmy pełne okrążenie, a nie tylko jakieś tam pół okrążenia. Ok, teraz też taka wskazówka, że jeżeli ilość okrążeń, którą tutaj napisałam we wzorze, Ci się nie podoba, wolałabyś mieć troszkę bardziej gęstą tą gumkę, to nic nie stoi na przeszkodzie dorobieniu kilku okrążeń jeszcze albo kilkunastu, by ta gumka była troszkę taka bardziej gęsta i cięższa. I tutaj już do Twojej oceny zostawiam. Teraz jeżeli te warunki są spełnione, czyli gumka jest odkręcona i nitki wystają z tych samych stron, początkowa i końcowa, będziemy zamykać robótkę. I zamykamy ją tak samo jak każdą inną robótkę, czyli przypominam, gumka musi wystawać tutaj od końca druta. Tutaj nie może być gumki, tej białej.
I pracujemy dalej w okrążeniu przy zamykaniu oczek, czyli tak zwane cast off po angielsku. Przerabiamy dwa pierwsze oczka i drugie oczko na prawym drucie przekładamy nad pierwszym oczkiem na prawym drucie i zdejmujemy z drutu. Teraz znowu przerabiamy jedno oczko i drugie oczko na prawym drucie przekładamy nad pierwszym oczkiem na prawym drucie i zdejmujemy z drutu. Tak kontynuujemy do końca naszego okrążenia. Tutaj przerobiłam już 5 oczek, szóste zostało z tego połowy okrążenia. Więc teraz znowu wkładam teraz lewy drut w robótkę. Ok, i mamy taką sytuację. Przekładamy gumkę jak zwykle na sam koniec lewego drutu, tak jakbyśmy przekładali oczko przez lewy drut. I nawijamy nitkę i zamykamy znowu naszym schematem, czyli przerabiamy jedno oczko prawe i przekładamy drugie oczko nad pierwszym na prawym drucie. I znowu przerabiamy i przekładamy, tak do końca. Ok, zamknęłyśmy już wszystkie oczka poza jednym. Bierzemy nożyczki i ucinamy nitkę, tak żeby nam zostało jeszcze mniej więcej pół metra 70 centymetrów nitki. Wyciągamy druty, już nie będą nam potrzebne. Teraz przekładamy przez to powstałe ostatnie oczko nitkę pojedynczo i zaciskamy. Tak właśnie zamknęłyśmy tutaj wszystkie oczka, zakończyłyśmy naszą robótkę i pozostaje nam tutaj ładne wykończenie tego okrążenia ostatniego, w którym zamykałyśmy oczka oraz zszycie naszej gumki. Zaczniemy od wykończenia zamknięcia robótki. Tutaj znajdź sobie pierwsze oczko, które zamykałaś. Moje jest tutaj. I ja wbijam się, tak jak widzicie, w to oczko wzdłuż i przeciągam nitkę, a później wkładam tą nitkę od góry do dołu w to oczko, które było ostatnie zamknięte, w którym była tylko jedna nitka.
I teraz dorobiłam sobie brakujące oczko, takie brakujące w cudzysłowie, w naszym zamykaniu oczek i mamy ładnie wykończoną robótkę. Ok, teraz zwróć uwagę, że przy zamykaniu oczek zrobiłyśmy znowu jeden obrót, więc znów musimy odkręcić naszą scrunchie. Ponieważ mamy tutaj dwie nitki, początek i koniec robótki, to jedną z nich wrób sobie normalnie w robótkę na lewej stronie. Ja tutaj wybrałam, że akurat początek będę wrabiać i robimy to tak jak w poprzednich filmach, czyli podążając za jedną z nitek w robótce. Jeżeli nie jesteś pewna, jak to zrobić, to Ci podlinkuję tutaj, jeżeli mi się uda, to shortsa, na którym pokazuję, jak to robić na troszkę większych oczkach, przez co lepiej widać. Albo jeden z moich tutoriali, na których też dokładnie pokazuję, jak to zrobić, więc tam możesz się tego nauczyć. Jak nitka kilkanaście razy przełożona, to ucinamy. Ja tutaj nie wiążę żadnych supełków, nie widzę potrzeby. Ok, i pozostaje nam zszycie gumki. Tutaj pokażę Ci też na początku, na troszkę większych oczkach, o co dokładnie chodzi ze zszyciem. A później możesz zobaczyć, jak to robię też na naszej scrunchie. Na troszkę większych oczkach pokażę Ci, o co chodzi ze zszywaniem ściegu jersey, czyli dokładnie to, co musimy zrobić, czyli połączyć dwa końce robótki razem. I tutaj akurat <laughs> mam trochę więcej oczek, a tutaj trochę mniej, ale na potrzeby szycia tutaj nie ma <laughs> żadnego problemu. Ok, więc jak to robimy? Bierzemy pierwszy koniec materiału, to będzie koniec i tutaj, który chcemy zszyć i łapiemy sobie pierwszy taki V, czyli oczko. I jak już go złapaliśmy, to teraz tutaj łapiemy drugi taki V, czyli także oczko, czyli tutaj byłby pierwszy, a tutaj drugi. I pyk, mamy. Teraz znowu wracamy do tej robótki i najpierw łapałyśmy ten, to teraz łapiemy ten.
Ok. I teraz jeżeli zaciśniecie, to one się razem złączą i będzie praktycznie niewyczuwalne to łączenie, ten szew. Ok, więc teraz będziecie znowu łapały po lewej stronie końcówki drugie oczko, czyli nie, przepraszam, trzecie. 1, 2, 3. Trzecie tutaj. I znowu z tej strony kolejne, które nie ma tego przełożenia beżowej nitki, czyli te. I tak jak zszyjecie do końca, to możecie nawet zostawić tak troszkę luźniej, bo to będzie dobrze wyglądać, jak będziecie szyć tym samym kolorem nici. Jak będziecie mocniej zaciskać, to będzie taki troszkę wybrzuszenie, więc nawet lepiej troszkę zostawić. Więc wróćcie sobie teraz do scrunchie i tak właśnie musimy zszyć nasz brzeg. Jak już zszyjecie na całym obwodzie, to zostaje wrobić tą nitkę. No i nie jest to zbyt proste, bo tutaj jesteśmy tylko na prawej stronie. Więc ja Ci tutaj polecam zawiązać supełek w jednym z niewidocznych miejsc. I jak już masz zawiązany supełek, to ja wciągam tą nitkę, która mi została tutaj w środek, po prostu w środek gumki, przyplatam i ucinam. I takim sposobem mamy już tutaj połączoną gumeczkę w całe okrążenie. I gumka gotowa, można przymierzyć i zostaje nam blokowanie.
Jak gumka już gotowa i zszyta, to gratuluję. To już właściwie końcówka projektu. Zapraszam Cię do blokowania. Blokowanie to, przypomnę Ci, wypranie Twojego wyrobu zgodnie z zaleceniami producenta. Zobacz, co jest napisane na Twojej włóczce i jakie są zalecenia co do prania. Jedwab, jeżeli wybrałaś jedwab na swoją gumkę, co generalnie jest super pomysłem, jedwab się pierze w wodzie chłodnej i to ręcznie najczęściej, więc tak Ci polecam wyprać Twój wyrób. Po wypraniu, odciśnięciu jeszcze dodam, że ja używam najczęściej szamponu do prania. Oczywiście najlepiej użyć jakiegoś dedykowanego płynu do prania wełny, ale ja mam bardzo duży problem z dostępnością jego, więc tutaj u siebie, więc używam szamponu. Jak już sobie odciśniesz tą gumkę, wypierzesz delikatnie, to rozłóż ją do wyschnięcia. Ja rozkładam, jak jest lato, często produkty takie malutkie na kratce od kaloryfera, który musi, musi, musi być wyłączony. Koniecznie. To po prostu nie wyjdzie, jak położysz na takim rozgrzanym kaloryferze, no to zniszczysz tą robótkę. Szkoda jej bardzo. Więc jeżeli akurat u Ciebie jest zima teraz, to rozłóż sobie na ręczniku na płasko, niech sobie wyschnie, albo na suszarce. No i jak wyschnie, to mam nadzieję, że się będzie świetnie nosić. Jeżeli projekt Ci się podobał, jeżeli tutorial Ci się podobał, to poproszę o łapkę w górę dla zasięgów. I jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych treści, to kliknij tutaj subskrybuj. No i co? Widzimy się w kolejnym tutorialu. Cześć!